Cześć, jestem Dominik i odbywam staż w Łukasiewicz Poznańskim Instytucie Technologicznym, a konkretnie w dziale Zarządzania Wiedzą, gdzie zajmuję się tworzeniem treści na social media. W mojej pracy przydatne są kompetencje przyszłości, czyli takie umiejętności, które według ekspertów są uznawane za kluczowe w kontekście bardzo szybko zmieniającego się świata. Na co dzień kluczowe jest dla mnie wykorzystanie nowych mediów, czyli interaktywnych form komunikacji oraz technologii informacyjnych, dzięki czemu jestem w stanie tworzyć angażujące treści, które klikają się w social mediach. W pracy istotna jest dla mnie kreatywność, czyli zdolność tworzenia nowych pomysłów i rozwiązań. Dzięki temu jestem w stanie przekształcać wyzwania w szanse i adaptować się do zmian. Nieoceniona jest dla mnie Canva oraz narzędzia AI, a podstawowym narzędziem mojej pracy jest telefon, więc pracuję w biegu. Ciekawi Cię, jak rozwijać kompetencje przyszłości? Ja zrobiłem to na studiach oraz ucząc się na własną rękę. Ty też możesz, niezależnie od etapu edukacji. Świat się zmienia, nie stój w miejscu. Dostosuj z nami swoje kompetencje przyszłości. Zapoznaj się z naszą wyszukiwarką inicjatyw rozwojowych, która jest dostępna na stronie Akademii Łukasiewicza. Znajdziesz w niej rzetelne organizacje, prywatne i publiczne, prowadzące szkolenia w zakresie różnych kompetencji przyszłości. Baza uwzględnia jedynie inicjatywy o charakterze niekomercyjnym skierowane do różnych grup wiekowych, od ucznia do seniora.